W filmie wypowiadają się marszałek województwa świętokrzyskiego Andrzej Bętkowski oraz przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego Andrzej Pruś. Wręczenie statuetek i grawertonów dla odznaczonych Świętokrzyską Nagrodą Kultury dwa tysiące dwudziestego. Na zakończenie filmu czarna plansza z herbem województwa świętokrzyskiego i napisami Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego w w w kropka swietokrzyskie kropka pro dwa tysiące dwadzieścia.
Cieszę się, że chociaż w tych skromnych warunkach sali konferencyjnej Urzędu Marszałkowskiego możemy Nagrodą Świętokrzyską Kultury uhonorować osoby wybitne za ten okres dwa tysiące dwudziesty.
Wielość tych zgłoszeń w tym roku, ponad pięćdziesiąt zgłoszeń do Świętokrzyskiej Nagrody Kultury, świadczy o bogactwie tego środowiska na ziemi świętokrzyskiej i to jest rzeczywiście bardzo budująca rzecz. Oczywiście musimy popracować jako samorząd województwa nad tym, aby tę grupę powiększać, więc pewnie przeznaczać większe środki na nagradzanie, ale myślę, że to warto i naprawdę warto się nad tym pochylić. Szczególnie w tym okresie, kiedy w dobie pandemii ta kultura no, troszkę ma utrudnione funkcjonowanie w wielu aspektach. Również trzeba głęboko pochylić się nad zrekompensowaniem tych ewentualnych strat, które ludzie kultury w tym zakresie ponieśli. Myślę, że tutaj jako samorząd województwa także się przed tym nie uchylimy, ale taki dzień jak dzisiaj no, świadczy o tym, że nawet w takim trudnym czasie po prostu nie zapominamy o nich, o ich dorobku i ogromnym wkładzie w rozwój ziemi świętokrzyskiej.
Przyznaliśmy jako kapituła dwie nagrody pierwszego stopnia, dziesięć nagród drugiego stopnia i dwie nagrody honorowe dla zespołów. Dotyczy to twórców, działaczy kulturalnych, animatorów kultury, propagatorów kultury i cieszymy się, że nasze województwo ma takich ambasadorów.